Kurwa dość, przysięgam, ja pierdolę, ja to rozjebię.
Część druga albo nie część druga, nie wiem, bo nie wiem, jak to będę montował. Przykręciliśmy nóżkę od tylnego hamulca. Musieliśmy tą śrubę dokręcać, znaczy dźwignię robić, na imbusa rurę nałożyć i no. Więc dokręcona, kolejna rzecz. Kolejny dzień i znaleźliśmy przyczynę, czemu koło tak wadziło. W skrócie, jak tu pięknie widać, można zauważyć, śrubeczka wali o wahacz. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nawet już pominając tą śrubeczkę, problem jest taki, że jak tam jest łożysko i jest tulejka, to pomiędzy tulejkiem a łożyskiem nie ma podkładki i z jednej, i z drugiej strony, dlatego tak chodziło. No i teraz będziemy dawać podkładkę i coś trzeba z tymi śrubami zrobić. Po jakiejś godzinie nękania się, bo strasznie było tutaj mało miejsca, stwierdziliśmy, tu będzie widać albo nie będzie widać, tu jest taka podkładeczka z tyłu. I koło lepiej chodzi, jest podkładka, śruby te przez tą podkładkę, bo koło poszło w tamtą stronę. Koło już, znaczy koło, te śruby nie walą o wahacz, więc jest good good. No. Dobra, szybko wyjaśnię. Te elementy malujemy na inny kolor, bo Bartkowi się nie podobają i będziemy malować po kolei i tak dalej, bla bla bla. Tu macie klamkę i zaraz się będziemy malować.
Mam kurwa dość, przysięgam, ja pierdolę, ja to rozjebię.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa.
No to
Kolejna klamka zmatowiona, powiedzmy. I teraz będę ja ją malował. Klamka pięknie, o, ostrość. No nie wiem, czy złapię, ale jest, o, chyba złapała. Jest pięknie pomalowana. Nie ma zacieków, więc jedna done. A druga jest do poprawy, bo jest spierdzielona. Tak, zeszlifowaliśmy o tutaj, przepięknie.
Klamka została już lakierem popsikana. Fokus chyba nie złapie albo złapie, nie wiem. Ładnie wygląda, nie ma jakichś żadnych zacieków ani nic. Kurde, nie wiem, czy będzie widać ten brokat. Chyba będzie widać. Tutaj już też jest lakier. I tu Bartek jeszcze psika na to. Tutaj ta klamka wyszła najgorzej, bo tu nie wiem, czy złapię, ale tu nie wiem, czy złapię. Tu są ogółem zacieki. Tutaj też jest już pomalowane. Przejdę pod. O Jezu. Idziemy dalej, dalej, dalej. I tutaj też już zostało pomalowane. Więc wszystko pięknie pomalowaliśmy. Teraz bierzemy się za te... Bartek, co to jest? To są jakieś zaciski, czy co to?
To są bułki po prostu. Bułki amortyzatorów.
O, no, chyba było słychać. Półki amortyzatorów. No, więc to tutaj zaraz będziemy malować. I to. Kolejny dzień, nowe wyzwania, nowe doświadczenia. Klamka pomalowana, to pomalowane, zostało jeszcze to do pomalowania, tam też elementy pomalowane. To zostało jeszcze do pomalowania. I nóżka hamulca, no, trzeba pomalować. I jeszcze trzeba znowu pomalować to, bo tu wyszły takie nieprzyjemności. I w skrócie muszę to zeszlifować do gołej jakby blachy stali, żeby ten, bo tutaj właśnie była goła stal i tu był podkład i to się tak zrąbało. I no. Dobra, przez 2 godziny tak, to się spierdoliło w ogóle i jest do wyrąbania. I to bardzo. Klameczka tutaj została pomalowana dosłownie przed momentem. Musiałem ją doszlifować do zera w ogóle, bo chyba tłumaczyłem wcześniej, albo nie, a jeśli nie, no to musiałem ją do zera, do gołej stali i najpierw podkład położyć, bo była upośledzona i się robiło tak samo jak tutaj. No więc to jest do poprawy, też to trzeba do zera po prostu, do gołej stali i potem podkład. Czy to jest normalne? I wyczyściliśmy wahacze. Pomalowałeś się?
To jest amelinowe! Amelion! To nie pomalujesz! Nie?
No trochę, bo tam było trochę rdzy to.
A, no i trochę pomalowano.
Jak handel przed rano, wszystko czarnym sprayem je.
No. Więc tyle zrobiliśmy obecnie. W skrócie odzywiamy wydech. Był w kwasie i to są rezultaty. Tu jest jakby, no widzicie tą różnicę. Tutaj gdzie jest ta co nie? No. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz i no. Nara.